Rybus, Kiełbowicz. Pokazał się tu Paluchowski, Rybus, nie ma spalonego i jeden do zera, bramkę strzela Jakub Rzeźniczak. Olbrzymia radość na ławce rezerwowych Legii w sektorze zajmowanym przez kibiców z Warszawy. Legia obejmuje prowadzenie w piętnastej minucie meczu, obejmuje prowadzenie w tym spotkaniu i prowadzenie w tabeli Ekstraklasy.
Ależ piękna akcja.
Cudowna piłka, cudowna piłka, naprawdę ta wrzutka, Kaziu, to jest niemożliwa.
Cudowna, cudowna akcja, piękna wrzutka e, na jeden kontakt tu z boku, z, e, odegranie Rogera e, klepką.
Roger zgrywał, tak jest.
No naprawdę dawno nie widziałem tak fajnej akcji, tak fajnie właściwie wszystko wykonane. Ta piłka dorzucona, taka nie do wyjścia dla bramkarza, natomiast świetna dla zawodnika wchodzącego. I tam znalazł się Rzeźniczak, który no, no pięknie trafił, wszedł w tempo. Łatwiej jest właśnie trafić, jeżeli piłka jest taka właśnie dochodząca do zawodnika wbiegającego na strzał głową. Ależ ważna bramka.